No, można powiedzieć, że Gazeta Bankowa kompletnie zmieniła swoje oblicze. Jak przyszedłem do Gazety Bankowej, to ona była takim stricte branżowym, bardzo mocno wyprofilowanym czasopismem skierowanym do branży finansowej, tak generalnie rzecz ujmując. Natomiast ja zmieniłem koncepcję bankowej, ale nie odkrywałem koła na nowo ani Ameryki, tylko postanowiłem wrócić jakby do korzeni Gazety Bankowej. Gazeta Bankowa przed wojną powstała w 21 roku i była po prostu magazynem ekonomicznym, tak? Dzisiaj do tego magazynu ekonomicznego dodaliśmy jeszcze przymiotnik najstarszy, ponieważ jesteśmy de facto najstarszym magazynem ekonomicznym w Polsce. Ja chciałem nawiązać do tradycji Gazety Bankowej przedwojennych, czyli postawić bardzo mocno na taką stronę merytoryczną. Zapraszamy na swoje łamy naukowców, biznesmenów albo naukowców biznesmenów, tak jak profesor Filipiak. Staramy się eksploatować ich wiedzę z korzyścią dla naszych czytelników, bo to robiła właśnie Gazeta Bankowa przed wojną. Wzmocniłem zespół. Do tego zespołu, który istniał, zaprosiłem dziennikarzy, z którymi do tej pory przez 20 lat udało mi się współpracować. Wielu z nich na zasadzie takiej czystej współpracy pisze dla nas teksty. Kilku zdecydowało się na stałą współpracę. Dzięki temu też Gazeta Bankowa zyskała taką moc warsztatową, tak bym to określił, bo to są bardzo doświadczeni dziennikarze, którzy wiedzą, o czym piszą i przede wszystkim wiedzą, jak to pisać, a to jest bardzo ważne, bo jak mawiał mój były pryncypał <clears throat> w miesięczniku Forbes, lepiej wiedzieć, co się pisze, niż pisać, co się wie. W gazecie pojawiły się nowe działy, pojawiły się nowe sekcje tematyczne, jakby rozwijające, rozszerzające pole dotarcia do czytelników Gazety Bankowej. No i to, co najważniejsze, co wiąże się z dzisiejszą galą technologiczną i z nowoczesnymi technologiami, wychodzimy na rynek z wydaniem cyfrowym Gazety Bankowej na urządzenia mobilne, na smartfony i na tablety, na platformy iOS i Android, czyli najbardziej popularne platformy na świecie. Te wydania cyfrowe będą nie tylko zdigitalizowaną wersją gazety papierowej, ale będą też zawierały w swojej treści multimedia typu materiały wideo, galerie zdjęć, animacje. No, tak naprawdę sky is the limit w wydaniach cyfrowych.
A do tego dokładamy jeszcze taką jakby wisienkę na torcie, tak? Czyli rozszerzoną rzeczywistość. To jest taka trochę zabawka, ale ona jest fajna, dlatego że pokazuje, że również wydanie klasyczne, papierowe, które moim zdaniem nigdy nie umrze i ludzie będą zawsze czytali wydania papierowe, szczególnie magazynowe, takie miesięcznikowe, tak jak Gazeta Bankowa. No, wystarczy popatrzeć, Gazeta Bankowa powstała w 1921 roku i do dzisiaj się sprzedaje, istnieje, ludzie chcą ją czytać. Ale dla tych, którzy chcą czytać na papierze, a nie wydanie cyfrowe, przygotowaliśmy coś, co też im urozmaici jakby obcowanie z prasą drukowaną, czyli rozszerzoną rzeczywistość, czyli poprzez aplikację ściągniętą ze sklepów mobilnych możemy sobie jakby zdigitalizować papier i uruchomić pewne wartości, których gołym okiem nie widać, tak? Na przykład uruchomić człowieka, który jest na papierze, który nagle zaczyna mówić i zaczyna opowiadać jakąś historię, tak? Możemy prosto z papieru przerzucić błyskawicznie użytkownika do internetu, na nasze strony internetowe, do innych stron internetowych. Naprawdę to też jest bardzo dużo możliwości. Ja myślę, że pomimo tego, że i rozszerzona rzeczywistość, i wydania cyfrowe tak naprawdę istnieją na rynku już od kilku lat, tu należy pochwalić Polskę, bo Polska, mówię tu o różnych wydawnictwach, nie tylko o wydawnictwie Fratria, <clears throat> jako pierwsza tak naprawdę na świecie weszła bardzo mocno w te media cyfrowe. I tutaj tak naprawdę to jest jeszcze wciąż, pomimo tego, że to od wielu lat funkcjonuje na rynku, to jest wciąż dziewiczy rynek, to jest jeszcze nieodkryte, to są naprawdę nieodkryte możliwości tego, co można robić i przez rozszerzoną rzeczywistość, i w wydaniach cyfrowych, także ja myślę, że przed nami naprawdę bardzo ciekawa przyszłość, nie tylko przed Gazetą Bankową, ale w ogóle przed rynkiem mediów. Jak rozmawiałem z profesorem Filipiakiem w wywiadzie, który jest w Gazecie Bankowej, to tak naprawdę to jest ten kierunek, w którym podążają wszyscy, nie tylko media cyfrowe i nie tylko media w ogóle, tak? Jakby cały świat, firmy, cały biznes idzie w kierunku totalnej digitalizacji i jak to profesor Filipiak powiedział, takiej ikonografii jakby całej rzeczywistości, tak? On mi podał taki przykład, że teraz coraz więcej zatrudnia się w takich firmach jak Comarch, w firmach, które opierają się na wiedzy, na innowacjach, na rozwijaniu naszej rzeczywistości. Coraz więcej zatrudnia się infografików, takich grafików komputerowych, a coraz mniej informatyków, tak? Bo jakby zaczyna dominować layout, tak? Czyli obrazki, które nas jakby pochłaniają i są dynamiczne i to one będą nas prowadziły przez rzeczywistość. I tak będzie również w Gazecie Bankowej. Moim zdaniem jest jeden impuls, który determinuje rozwój nie tylko mediów, ale również bankowość, które są jakby w przypadku Gazety Bankowej naturalnymi partnerami. To jest jakaś taka naturalna synergia między Gazetą Bankową a bankami, ponieważ no tak de facto Gazetę Bankową założyły banki w 2021 roku. Ale To nie tylko o ten związek chodzi. Tak naprawdę determinantą, która jakby pcha nas wszystkich do przodu, jest rozwój systemów informacyjnych, informatyki, społeczności, które organizują się w internecie. To nie jest zbyt ciekawa przyszłość dla banków, ponieważ bodajże 2 lata temu rozmawiałem z takim bardzo wielkim wizjonerem, jeśli chodzi o bankowość detaliczną, szczególnie nie tylko w Polsce, ale również na świecie. Mam na myśli Wojciecha Sobieraja, twórcę Alior Banku, ale on oprócz Alior Banku stworzył taki produkt, który się nazywał Alior Sync i bardzo szybko został kupiony przez jednego z największych operatorów sieciowych w Europie, przez T-Mobile. I nic z tym dziwnego, dlatego że Wojciech Sobieraj 2 lata temu wieszczył coś, co moim zdaniem jest bardzo logiczne i bardzo prawdopodobne. On stwierdził otóż, że za kilkanaście lat klasyczne banki detaliczne przestaną istnieć, że ich rolę przejmą operatorzy sieciowi, plus takie firmy jak Apple, Facebook czy Google, tak, które będą tworzyć własne banki na bazie tych użytkowników, których zagregowały wokół siebie i na bazie finansów, które wygenerowały poprzez swój rozwój. A z drugiej strony mamy jakby całe odium związane z kryzysami finansowymi kolejnymi, z upadkiem Lehman Brothers i tak dalej. No ludzie jednak tracą zaufanie do klasycznej bankowości i myślę, że w niedalekiej przyszłości dojdzie do takiej, można to nazwać fuzją, a może bardziej transfuzją klientów z bankowości klasycznej, detalicznej do takiej bankowości społecznościowej, kompletnie zdigitalizowanej i zdominowanej przez zupełnie inne podmioty, które myślę, że po prostu w naturalny sposób przejmą banki jako takie. Znaczy może tak, do tej pory to był rzeczywiście bardzo wysoko wykwalifikowany management firm związanych z branżą finansową, tak? Od ubezpieczeń przez banki, po firmy, które <clears throat> sprzedają, oferują swoje produkty informatyczne dla tych sektorów. Ale ja właśnie chcę złamać to i myślę, że to się udaje poprzez rozszerzenie jakby obszaru zainteresowań Gazety Bankowej, ale również jakby zrobieniem kroku do przodu w stosunku do naszych czytelników. Na naszych łamach pojawia się coraz więcej tekstów edukacyjnych, takich bardziej w prostych, w uproszczonej formule, którzy staramy się wyjaśniać pewne mechanizmy, które rządzą naszym rynkiem, tłumaczyć ludziom, o co tak naprawdę chodzi w finansach i gdzie jest pies pogrzebany. Przykładem takiego wydania na przykład jest wydanie z poprzedniego miesiąca, które znajdzie się też również w formie zdigitalizowanej w aplikacji Gazeta Bankowa Plus. To będzie taki bonus dla naszych czytelników, nowych czytelników i to jest wydanie w 80% poświęcone frankowiczom.
Tak? Czyli takiemu bardzo żywemu, realnemu problemowi, który w tej chwili trawi, no myślę, że cały kraj. Tak? Więc to jest jakby taki, w ten sposób otwieramy szeroko wrota dla normalnych ludzi, normalnych odbiorców, którzy czytają normalne dzienniki, normalne mam na myśli takie gazety codzienne jak Gazeta Prawna, Dziennik Gazeta Prawna, Rzeczpospolita czy chociażby Gazeta Wyborcza. Tak? Dla nich też mamy coś do zaproponowania i myślę, że prędzej czy później oni do nas przyjdą, bo naprawdę mamy unikatowe informacje dla nich, takie, których nie znajdą w innych mediach. Ja bym sobie życzył takiego tempa rozwoju, jak mieliśmy przez ten rok, a to było szaleńcze tempo. Tempo, które myślę, że doprowadziło niejedną osobę do utraty tchu, ale widać efekty tego i ja się z tego bardzo cieszę. Ale nie wiem, czy wytrzymamy jeszcze rok w takim tempie. Ja bym chciał, żebyśmy wytrzymali. No zobaczymy, jak to będzie.